Ale fajnie znowu mieć hamulec. Nawet nie wiecie, o ile to ułatwia jazdę. Stoję sobie w korku i sprawdziłem na kamerach i już nie widać, że jest idealna flauta, więc zadanie mam bardzo ułatwione. Okej, sorry, że wam tak nic nie nagrywam, ale bardzo się śpieszę, bo jest za 3. Parking jest od 21 darmowy. Zaryzykuję te 2 minuty, zresztą zanim wyjdę, to też trochę minie. Wrócił do łask uchwyt na głowę, natomiast nie wiem na jak długo, bo później będę potrzebował latarki, jeżeli nie znajdę tego. No i tak to standardowy zestaw. Moje już duże sito tym razem i Deus z słuchawkami z przewodnictwem kostnym. Lecę tam na miejsce. Jestem już na miejscu i nie wiem do końca, co wam nagrywam, bo szkoda mi czasu na robienie podglądu, żeby zobaczyć, czy kamera jest jakoś tak idealnie ustawiona, ale jak wyglądała sytuacja? Tędy Państwo sobie weszli, na przestrzał do wody i około 60 tych takich kroków, tych tip-topów to ta pani nazywała, czyli stopa za stopą, gdzieś tam musi to być. Warunki są idealne, więc nawet jak się ściemni, to po prostu latarka na łeb i będę szukał. Ale na razie wchodzę tak. Mam sygnał 70. <coughs> I to jest pierwszy sygnał po około godzinie, jak nie więcej. To takie sygnały w morzu są bardzo obiecujące. Mimo że jest to typowy zawleczkowy sygnał, taki 65, 67, to warto kopnąć, bo obrączki biją w tym samym przedziale. Proszę. Proszę, żeby to była obrączka. O, kapsel. No niestety. Koniec tych poszukiwań na dzisiaj. No niestety, ale muszę odpuścić z dwóch takich powodów. Po pierwsze, to zaczęło padać, ale to nie jest aż taki mocny powód, bo to nie pada aż tak nie wiadomo jak, żeby nie siedzieć w wodzie w końcu i tak jestem mokry. Ale drugi ważniejszy powód to pewnie nie słyszycie, bo jest gąbka, ale zaczęło wiać i zaczęła się robić fala. A ja nie chcę być w momencie, gdy jest fala w nocy na morzu, bo no szkoda się utopić za obrączkę. Tym bardziej, że to nie jest jakaś tam super świeża zguba, żeby ryzykować. No i tyle, niestety. Muszę odpuścić tym razem. Mam zlecenie jeszcze na pierścionek w tym samym miejscu. Ale będzie lipa, no.
Gdzieś tak za godzinę może przestanie padać. A w tym czasie sobie ogarnę coś do jedzenia, bo jestem już mega głodny. Pustki to są takie w tym sklepie, w sensie nie w takich rzeczach, bo takie rzeczy są. Ale zobaczcie, jak wyglądają na przykład półki z pieczywem. Zresztą nie ma co się dziwić, jest północ. I jedyne, co sobie wziąłem, to taki jogurt. Na noc będzie w sam raz. Zobaczcie na to. I nie chcę wam wcale pokazać tego pająka, tylko ten piękny pierścionek. O kurde, sygnał 50. Fajnie, że chociaż to się udało znaleźć. Bardzo ładny. No nie ma ataku euforii, bo jest godzina 2 w nocy i ja jestem już wykończony po dzisiejszym robieniu hamulców w 30-stopniowym upale. Dopiero teraz do mnie dociera ta radość ze znalezienia tej zguby, bo wczoraj byłem już wymęczony kompletnie. Jedyne, co dałem radę, to gdzieś tak koło trzeciej przyjechać na Orlen do Słupska. I teraz jadę zawieźć pierścionek. Pani jest w pracy, w pizzerii, także nie będę jej tam nagrywał gdzieś w środku. Oddam pierścionek, no i jadę na Mielno. Wróciłem na nasze miejsce w Jarosławcu, bo mam tu też jedno zlecenie. Świeżynka, obrączka zgubiona w wodzie, mniej więcej do pasa, zgubiona wczoraj. Tylko problem jest taki, że dzisiaj są gigantyczne fale, z tego co mi pan opowiada. Ale spróbuję, no podejmę się tego. Ubieram się w piankę, tym razem grubszą, bo dzisiaj jest zimno nawet, zapowiada się lekko napadanie. No i mam nadzieję, że dam radę ustać w tej wodzie. Oby tylko ratownicy się jeszcze zgodzili, bo tam jest chyba plaża strzeżona. Gotowy, poubierany, a po drodze jeszcze... O kurde, zaraz mi ręcznik zwieje. No, chodź tu. A po drodze jeszcze sklep spożywczy. Tu jest jakiś sklep spożywczy Welfare. To jest chyba to. 8 zł poszło. Usiądę sobie jak człowiek, szybko to owalę jako obiad i lecę dalej, bo czas. Jestem już na miejscu i mniej więcej wszystko wiem. 10-15 metrów w tamtą stronę to będzie. I na głębokości około pasa. Fale są gigantyczne, wiatr sporawy, ale jestem dobrej myśli. Oby tylko się dało poszukiwać detektorem w wodzie, bo z tym też może być różnie. Najgorzej jest z audio. Wiatr jest na tyle duży, że ja prawie nic nie słyszę. I tak jest dobrze, że są te przewodnictwo kostne jest. I idzie tutaj coś wysłyszeć, bo tak to co ciężko. Ustawiam detektor, no i lecę.
Ciężko wam powiem będzie z nagrywaniem, bo cały czas mnie zalewa fala. O, tak jak teraz na przykład. No ale to jest jedno z najtrudniejszych moich zleceń. Poległem tym razem po godzinie niecałej, ale fale były na tyle duże, że praktycznie nie byłem w stanie ustać w miejscu, a co dopiero machać detektorem. Gdyby to był Minelab, no to może bardziej, bo on ma metalową sztycę, ale pewnie by się połamała. No i tyle, no. Nie warto się topić dla złota. Takie podsumowanie. Kolejny dzień, ale tym razem już nie będzie to taki typowy vlog i van life, bo przyjechałem sobie do rodziców i po drodze się zabrałem na Kołobrzeg, a zabrałem się dlatego, że mam zlecenie. Wziąłem sobie tylko detektor, nawet nie mam sita. Będę standardowo poszukiwał propointerem. Prawdopodobnie obrączka została zgubiona na plaży. Przejdę, przeszukam teren, jeżeli nie, to wiem, gdzie pan był jeszcze w dwóch miejscach. Prosił mnie o to, żebym, jak już nie znajdę, to przeszedł się chociaż chodnikiem i zerknął. Albo zapytał w sklepie, czy nie została znaleziona. Ktoś mnie musiał ubiec, bo znalazłem tylko 3 złote na dosyć dużym kawałku, a śmieci były powykopywane na wierzch. I było widać ślady, że ktoś po prostu tam był. No niestety pan zrobił ten błąd, że dał dokładną lokalizację na Spotted. Jeżeli wy kiedykolwiek coś zgubicie, to nigdy tak nie róbcie. Dajcie info po prostu o mieście, w którym została zgubiona, a dokładną lokalizację tylko osobie, która będzie szukać, bo nie każdy detektorysta jest uczciwy i po prostu przyjdzie w nocy i sobie to wykopie. O ile tam była. Jeszcze wyzwanie goblina robię, bo pan mi dał dwie lokalizacje, w których był. W jednej budce kupował w gofry i w jednym sklepie z pamiątkami też wyciągał coś z plecaka. A ta obrączka leżała w plecaku właśnie po to, żeby jej nie zgubić. I sprawdzę te dwa miejsca, zapytam właścicieli tych sklepów, czy tam kogoś, kto pracuje, czy nie znaleźli. W pierwszym sklepie już byłem i niestety nic. A teraz jeszcze ta budka i tam przy samej budce jest trochę ziemi. Mała nadzieja jest, ale no niestety to ostatnie miejsce. I tutaj gdzieś w tych kamyczkach może być ciężko. I to by było na tyle w tym dosyć krótkawym niedzielnym odcinku. Koniec wyzwania. Dlaczego ten koniec wyzwania? No bo pojechałem sobie do rodziców na 2-3 dni. Tam już nie liczyłem tych kosztów i cały czas w głowie mi siedzą te Mazury. Cały czas to jest w głowie, mimo że nawet by to było nieekonomiczne, to no jak nie spróbuję, to cały czas będę miał z tyłu głowy, że kurde, ja chcę jechać na Mazury i nie będę robił na siłę takich wyzwań. Ono też było zresztą bez ram czasowych. Na początku planowałem tak gdzieś okolice tygodnia, prawie dwa na tym pociągnąłem. No i to tyle. Zapraszam Was jeszcze na live'a wieczornego około godziny 19-20.
Coś jeszcze? Chyba nie. To wszystko. Na live będzie wybrany zwycięzca konkursu o lato z odyńcami. 300 zł do wygrania. Za darmo. Warto zerknąć.